Dzień dobry. Na załączonym wideo widzimy żurawie firmy Granit. No i teraz tak, widać też, że pozostałe dwa żurawie są zwiatrowane, a trzeci pracuje. Dlaczego to sprawia niebezpieczeństwo? Ano dlatego, że jeżeli na przykład żurawiem, który pracuje, trzymamy coś w jednym miejscu, a wiatr się zmieni, to wysięgnik żurawia zwiatrowanego może uderzyć w nasze liny. Dlatego z jednej strony, jeżeli to są żurawie obsługiwane z kabiny, to powinni być tam operatorzy, albo powinny być te żurawie zakotwione na czas pracy tego trzeciego. Jeżeli jest taka opcja, że macie na przykład kasetę, to tak samo powinny być na przykład żurawie przesunięte z miejsca pracy żurawia pracującego i chociażby zahamowane, czyli zostawione na hamulcu w jednym miejscu, żeby właśnie do tej sytuacji luźnego przejazdu nie doszło. Nie wiem, jak jest na Granicie w tym momencie, ilu tam jest operatorów. Widać, że w kabinach tych operatorów nie ma. Zatem dobrze by było zastanowić się nad tą sytuacją i przemyśleć sobie na zaś. Ja rozumiem, że branie trzech operatorów w momencie, kiedy tylko jeden pracuje i płacenie wszystkim trzem może być drogie w Polsce, ale chociażby powinna być zachowana ta, jak się nazywa, ostrożność, że te żurawie, nawet chociażby z pilota sterowane, powinny być przestawione, zahamowane w miejscu, w którym nie będą miały kolizji z żurawiem pracującym i dopiero wtedy powinna się odbywać praca. Jeżeli wiatr jest silniejszy tego dnia i nie można zostawić żurawi na hamulcu, to jednak powinni być operatorzy. Dobrze. <clears throat> Z firmy Dekarest widzę, ktoś film oglądał, bo coś tam się poprawiło. Bądź może ktoś na Granicie obejrzy też ten film. A ja tymczasem opalam sobie 4 litery. A, żeby nie było, bo stare operatory to będą jeszcze podpowiadać, że przecież można przepchnąć żurawia zwiatrowianego swoimi linami. No nie, uszkodzicie linę. I przewyższenie na tych żurawiach takie trochę nie za duże. Ja rozumiem, że jest 2 metry wymagane, ale tu